Filmy i seriale Marvel Cinematic Universe, które dostajemy w 2023 czy dostawaliśmy w 2022 roku, to nie to samo, na czym większość z nas się wychowała. Taka niestety jest prawda, przykra, jednak prawda. Od dłuższego czasu mówi się, że Disney i Marvel Studios przestali skupiać się na jakości i wybrali ilość produktów, a to oznacza gigantyczny spadek samej jakości. Dziś dostaliśmy niesamowicie rozbudowany raport od strony Variety, który podsumował ostatnie wydarzenia w świecie Marvel Studios, przeanalizował ostatnie spotkanie najważniejszych osób wytwórni i przedstawił plany, jak i problemy wszystkiego, co z MCU jest związane. Możemy się z niego dowiedzieć m.in. o gigantycznych problemach z postprodukcją, niezadowoleniem osób pracujących w firmie. Dodatkowo Marvel rozważa powrót oryginalnych Avengers z nowym filmem pod tym tytułem, co oznacza m.in. wskrzeszenie Iron Mana i Black Widow, którzy zginęli w Avengers Endgame. Problemy z postacią i aktorem Kanga sprawiają, że niektórzy chcą odejść od tej postaci w Multiverse Saga i przejść do nikogo innego jak Doktora Dooma. Film Blade piąty raz zmienia skrypt, drugi raz zmienia scenarzystę i do momentu interwencji samego Kevina Feige film miał przedstawiać narrację prowadzoną przez kobietę i wypełnioną lekcjami życia, a aktor Mahershala Ali jako Blade miał być około czwartą główną postacią. Tak, dobrze wszystko słyszycie. Można śmiało powiedzieć, że pomimo dalszej dominacji w świecie kina superbohaterskiego, Marvel Cinematic Universe przechodzi kryzys wieku średniego. I nie, to nie oznacza koniec tego świata, to powinno oznaczać poważne zmiany. Czas więc przyjrzeć się głębiej raportowi Variety i zobaczyć, co Marvel na najbliższą przyszłość szykuje. Ten film będzie podzielony na odpowiednie części, więc możecie wybrać was interesujący element, jednak dla zrozumienia wszystkiego polecam oczywiście zobaczyć całość. Zacznijmy od samego początku, czyli od samego środka obecnych problemów Marvel Studios. Jeszcze kilka lat temu, kiedy widziało się zapowiedź filmu MCU, to wiedziało się, że mamy wielki film z wielkim budżetem, z wielkimi aktorami i dobrze rozpisaną historią. I choć zapewne ciężko to przyznać, to pomimo nadal olbrzymiego budżetu i dobrych aktorów nie zostało nic więcej. Oczywiście nie chcę zabrzmieć jako osoba, której nic się nie podoba. Marvel dalej potrafi wydać bardzo dobre produkcje. Jednak niestety te problemy dotyczą już większości produkcji MCU. Powód jest bardzo prosty. Zamiast skupić się na kilku filmach rocznie, Marvel Studios obecnie ma plan na 4 filmy i 4 seriale każdego roku i obecny plan sięga aż 2026 roku. Według raportu Variety to sprawiło, że krytyczna osoba w łańcuchu tego wszystkiego, czyli Kevin Feige, nie może rozerwać się na tyle rzeczy naraz. To on był osobą od podejmowania ciężkich decyzji, podejmowania często niewygodnych decyzji, szczególnie w procesie postprodukcji. Teraz, patrząc na ilość filmów i seriali, jego uwaga nie może skupić się na niczym dłużej niż kilka minut, co sprawia, że więcej błędów, więcej niewygodnych rzeczy po prostu umyka. Przykładem była premiera Ant-Man and the Wasp: Quantumania, gdzie to problem był już w przedprodukcji. Nagrania były niesamowicie chaotyczne, było wiele reshootów, a według osób pracujących nad efektami specjalnymi postprodukcja to była katastrofa. Większa ilość projektów jest dobra teoretycznie dla widza, jednak tylko wtedy, kiedy trzyma odpowiedni poziom, a tutaj niestety już tego brakuje. Poruszyliśmy w jednym zdaniu kwestię efektów i jest to jedna z większych rzeczy, przez które Marvel obecnie obrywa. Thor miał wiele scen, które wyglądały po prostu katastrofalnie. Ant-Man pomimo nowej technologii nie wytrzymał ogromu CGI i wywalił się na twarz praktycznie od początku. She-Hulk była kolejnym przykładem, gdzie efekty mogły wyrwać widza z przyjemnego seansu. Nie tylko efekty były w niektórych miejscach jak z taniego filmu, ale cała otoczka była niesamowicie niedopracowana. Według Variety niektóre sceny po prostu były specjalne wyrwane z fokusu, aby ukryć to, co dzieje się na ekranie. Osoby odpowiedzialne za efekty są niesamowicie bombardowane pracą przez Marvel Studios. Na tyle bombardowane, że wiele osób powiedziało, że ma dość. We wrześniu osoby pracujące nad efektami utworzyły związek zawodowy, który ma za zadanie walczyć o lepsze warunki pracy, lepszą płacę i bardziej sensowne rozkładanie pracy. Według jednego z insiderów osoby te pracują często po 14 godzin dziennie bez nadgodzin, co nie tylko przekłada się na niesamowicie niskie, jak nie zerowe morale, jak i również jakość ich pracy nie jest najlepsza. Nie ma co się dziwić, te osoby zasługują na znacznie więcej, patrząc na to, jak wielką rolę odgrywa ich praca w filmach MCU. Gdy wykonana dobrze, daje widzom świetne widowisko, które często nawet nie dostaje odpowiedniej pochwały. Jednak gdy wykonana praca dobrze nie jest, mamy efekt Ant-Mana, Thora czy właśnie She-Hulk. No dobrze, czas przejść do spraw związanych ze stricte światem Marvel Cinematic Universe i musimy zacząć od postaci Kanga Zdobywcy. Przypomnę tylko, że nie jest to kolejny wielki zły na kilka produkcji. Na nim miała opierać się cała Multiverse Saga prowadząca do Avengers Kang Dynasty i oczywiście Avengers Secret Wars. Wybranie aktora Jonathana Majorsa zostało przez fanów odebrane bardzo pozytywnie, jednak szybko ta decyzja odbiła się w drugą stronę. Problemy z prawem Majorsa, rozprawa sądowa z zarzutami przemocy domowej. To wszystko sprawiło, że Marvel stanął przed wielką decyzją, co dalej. Na dany moment wydaje się, że wszystko będzie szło według planów, jednak na 100% Marvel będzie obserwował dalsze kroki prawne Majorsa i jego agencji i będzie trzymał rękę na pulsie. Jeśli sytuacja wymknie się spod kontroli, to z przeszłości wiemy, że wytwórnia może zmienić aktora. Taka sytuacja miała miejsce podczas premiery filmu Iron Man 2, gdzie to poprzedni aktor grający War Machine'a został zastąpiony innym. Don Cheadle wcielił się w rolę przyjaciela Ironmana i świat MCU kręcił się dalej. Już nawet nie wspominając o zmianie aktora odgrywającego rolę Hulka. Oczywiście rozumiem, że nie ma co porównywać tych postaci do siebie, jednak rozumiecie, że decyzję Marvel podjąć może. Problem z Kangiem jednak polega również na tym, że już w Ant-Manie czy Lokim jego obecność została niesamowicie ucementowana w tym świecie. Jednak zmiana aktora, kontynuacja planów z Kangiem to nie jedyne rozwiązanie, jakie Marvel potencjalnie rozważa.
Raport Variety zawierał bardzo ciekawą informację na temat potencjalnego rozwiązania problemów z Kangiem Zdobywcą. Kierownictwo Marvel Studios podczas swojego spotkania przedstawiło również plan zapasowy, który w miejsce Kanga wprowadziłby do świata MCU Doktora Dooma. Oczywiście od razu trzeba podkreślić, że to nic pewnego, nie jest to nic potwierdzonego. Jednak prawda jest taka, że Marvel spokojnie mógłby taki ruch wykonać, zmienić nazwę filmu z Avengers Kang Dynasty na Avengers Doom Dynasty i wytłumaczyć to z pomocą multiverse. Wszystkie ich obecne błędy można wytłumaczyć z pomocą multiverse. Taka jest prawda. Dlatego też powstaje pytanie, dlaczego nie zmienią aktora odgrywającego Kanga i nie wytłumaczył to z pomocą multiverse? Spider-Man miał warianty z innym wyglądem, tak samo Doctor Strange czy Loki. Wydaje się, że sam Kang może być tutaj problemem, a potencjalne wprowadzenie Doktora Dooma nie tylko odcięłoby ich od problematycznego aktora, ale również dało MCU coś, co fani chcą zobaczyć od dłuższego czasu. Prawdziwego, wielkiego złego X-Menów. Skoro poruszyłem już wątek X-Menów, to również w raporcie można znaleźć wzmiankę o tym, że wiele osób uważa, że właśnie odświeżeniem MCU i może być wprowadzenie postaci, które Disney nabył, kupując Fox. Mutanci teoretycznie w MCU już są, co widzieliśmy w serialu Miss Marvel, Wolverine i Deadpool pojawią się na wielkim ekranie w następnym roku, więc czemu wprost nie iść właśnie w tę stronę, nie tylko dając nam prawdziwych X-Menów, ale również i samego Doktora Dooma. Dodatkowo raport wspomniał o tym, że po zakończeniu strajku WGA Marvel rozmawiał z osobami odpowiedzialnymi za skrypty filmów i seriali na temat powolnego wprowadzania X-Menów do tego świata. Ile im zajmie zrobienie tego? Ciężko powiedzieć, jednak jest to jakiś start i kto wie, czy może właśnie tego MCU teraz nie potrzebuje. W najbliższych dniach pojawi się wiele filmów na temat obecnej sytuacji MCU, premiery The Marvels, odcinka Loki, jak i zakończenia sezonu serialu Gen V. Dlatego też zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Was to nic nie kosztuje, to tylko jeden przycisk, a dla mnie jest to naprawdę olbrzymia motywacja. Dziękuję wam bardzo. Największą wiadomością, jaką można znaleźć w tym raporcie, jest informacja o bardzo, bardzo drastycznych krokach, jakie Marvel mógłby podjąć. Według ich źródeł Marvel rozmawiał na temat możliwości przywrócenia oryginalnego składu Avengers w nowym filmie z tą samą nazwą. To oznacza potencjalny powrót takich aktorów jak Robert Downey Jr. jako Iron Man, Scarlett Johansson jako Black Widow czy Chris Evans jako Kapitan Ameryka. Warto przypomnieć, że wierzchołkiem MCU był film Avengers Endgame, gdzie to i Iron Man, i Black Widow ponieśli śmierć podczas próby odwrócenia tego, co tam narozrabiał Thanos. Przywrócenie tych postaci w tej samej formie i w tych samych wariantach będzie dosłownie zarżnięciem powagi i wartości Endgame. Warto dodać, że Variety dodał, że wytwórnia jeszcze nie egzekwuje tego planu, choć jedna z najbardziej znanych insiderek Marvela napisała, że Robert zgodził się już na potencjalny powrót. Czy to jest sprawdzone, pewne? Nie dałbym sobie ręki uciąć. Czy chodzi o ten właśnie plan, czy może jednak jakiś wariant w filmie Avengers Secret Wars? Tego na dany moment nikt nie wie. Osobiście, jako wielki fan Iron Mana uważam, że powrót w takim filmie jak Secret Wars jako wariant na jakąś bitwę końcową nie zaszkodzi raczej postaci. Jednak powrót oryginalnego składu jako pełnoprawne postacie to bardzo, ale to bardzo zły ruch i coś, co może, a raczej na 100%, zabije dziedzictwo Iron Mana i Roberta w MCU. Byłby to wielki moment, moment, który dałby MCU kolejny boost oglądalności. Jednak nie tylko na tym powinno to polegać. A wy chcielibyście powrotu Iron Mana czy Black Widow do MCU? Czy może jednak uważacie podobnie do mnie i nie jest to potrzebne, a nawet jest to szkodliwe? Piszcie poniżej w komentarzach. Najwyższy czas powiedzieć sobie więcej na temat tego, co dzieje się wokół jednego z najbardziej wyczekiwanych filmów MCU, a raczej tak było podczas zapowiedzi, ponieważ teraz wiele osób straciło wiarę w tę produkcję. Mahershala Ali wcielający się w rolę łowcy wampirów, przecież to scenariusz po prostu idealny. Jednak Marvel ma poważne problemy z tym filmem. Nad projektem pracowało już co najmniej 5 scenarzystów, 2 reżyserów i prace nad filmem zostały wstrzymane na długi czas, dosłownie chwilę przed rozpoczęciem zdjęć. Jednak to, co ostatnio Marvel planował dla tej produkcji, przeszło wszelkie granice. Jedna z osób zaznajomionych z pracami nad scenariuszem twierdzi, że historia filmu w pewnym momencie przekształciła się w narrację prowadzoną przez kobietę i wypełniona była lekcjami o życiu. Blade spadł mniej więcej na czwartą pozycję, jeśli chodzi o znaczenie postaci, co jest po prostu szokującym pomysłem, patrząc na to, że mają dwukrotnego zdobywcę Oscara jako aktora. Film o łowcy wampirów. Kto tutaj wpadł na to, aby zrobić z niego czwartą pod względem znaczenia osobę w historii opowiadającej o życiu? Dodatkowo według raportu Variety aktor był dosłownie krok od rezygnacji, jednak wtedy do akcji wkroczył sam Kevin Feige, który kolejny raz zresetował cały film. Teraz jednak wydaje się, że mamy jakieś tam światełko w tunelu, ponieważ do pracy nad scenariuszem dołączył Michael Green, który również pracował nad świetnym filmem o Wolverinie pod nazwą Logan. Film Blade ma dostać budżet około 100 milionów, co jest jak na Marvel Studios niesamowicie małą kwotą. Przypomnę tylko, że serial She-Hulk miał budżet 225 milionów dolarów. Nadzieja jest, ponieważ film Logan został odebrany niesamowicie dobrze. Jednak to, co planował Marvel do tego filmu wcześniej, no jest to po prostu niezrozumiałe. Jedną z rzeczy, która może w najbliższym czasie przeszkodzić Marvel Studios, to oczywiście reboot świata DC. I tak wiem, że wiele osób bardzo sceptycznie podchodzi do nowych filmów i tak dalej, jednak czy tego chcemy, czy nie, jest to konkurencja. Variety zaznaczyło, że ostatni naprawdę fajny sukces MCU to oczywiście film Strażnicy Galaktyki 3. Film nie tylko zebrał niesamowicie pozytywne reakcje od krytyków i od widzów, ale również w box office zarobił ponad 840 milionów dolarów. Bardzo fajny sukces. I za ten sukces odpowiedzialny jest James Gunn, który jest teraz za sterami nowego świata DC. Utrata takiego reżysera oczywiście zaboli, ponieważ jego pracę można zawsze uznać za pewniaczek. Takie filmy jak The Batman 2, nowy film o Supermanie i ogólnie wielkie plany DC na swój Cinematic Universe nie wróżą nic dobrego MCU. Nie będą oni się zderzać w kinach, wytwórnie są na to za mądre, ale nadal podzieli fanów i pieniądze w ich kieszeniach.
Pokrótce powiedzieliśmy sobie o tym, że Marvel nigdy nie bał się zmieniać aktorów czy plany na filmy. Dla przykładu ostatnio zapowiedziana produkcja Armor Wars miała być serialem opowiadających o przygodach War Machine'a. Jednak teraz jest to zapowiedziane jako pełnoprawny film, podobno z olbrzymim budżetem. To pokazuje, że Marvel może się uratować innym rozwiązaniem. Podczas, nie wiem, najbliższego pokazu Kevin może otworzyć show i powiedzieć, że hej, zmieniamy plany, wprowadzamy zmiany i przedstawiamy wam nową rozpiskę. Rozpiskę, która jest o wiele lepiej przemyślana, dostosowana do możliwości scenarzystów, aktorów, osób od efektów specjalnych. I prawda jest taka, że nikt z nas za bardzo by się nie wkurzył na to, ponieważ byłby to krok ku lepszemu jutru, ku lepszemu MCU. Czy Disney i Marvel Studios mogą przyznać się do takiego błędu i to zrobić? Szczerze, <laughs> raczej wątpię. Na koniec postanowiłem zostawić jeden z najbardziej kluczowych elementów całego tego kryzysu. Wspomniałem o 4 filmach, 4 serialach MCU rocznie i tak dalej. To wszystko sprawia, że robi się tego po prostu za dużo. Nowych postaci jest za dużo, nowego kontentu jest za dużo i zwykły niedzielny widz, który widzi kolejny film MCU, czuje się po prostu przytłoczony tym wszystkim. Dodam od siebie, że na początku tego roku poczułem niesamowite wypalenie tym tematem, dlatego nie było materiałów, topek czy omówień trailerów, filmów i seriali. I to nie tylko u mnie tak działa. Wiele osób, które zajmują się kontentem MCU, mają podobny problem. Z drugiej strony osoby, które ten content oglądają, również chyba odczuwają to samo. Variety napisało, że większość internetowego kontentu MCU zalicza ogromne spadki zainteresowania. Marka Marvela nie budzi już takiego szacunku co kiedyś, a patrząc na ilość tego wszystkiego, no właśnie, ilość nie równa się jakość. Na koniec powiem od siebie, że jako osoba, która interesuje się bardziej MCU od samego początku, od filmu, nie wiem, Incredible Hulk czy Iron Man z 2008 roku, sam czuję poważne problemy tego wszystkiego. Nie ma aż tak wielkiego parcia na pójście do kina, premiera odcinka w środku nocy MCU nie zmusza do oglądania jak najszybciej. Jednak ten wielki kryzys może dla Marvela być odpowiedzią na pytanie, co dalej? Marvel widzi, co ludzie chcą, jakie błędy zostały popełnione, jakie możliwości są dla nich dostępne. To powinno być najważniejsze w całej tej dyskusji. Niech zapłacą dobrze ludziom, które są odpowiedzialne za to wszystko, niech skupią się na jakości, a nie na ilości produkcji i przede wszystkim, jak w przypadku powrotu Black Widow czy Iron Mana, nostalgia to zastrzyk energii tylko na krótką chwilę, a czasami jej konsekwencje mogą doprowadzić do jeszcze poważniejszych problemów. Kryzys Marvel Cinematic Universe jest odczuwalny wszędzie. Nadal cieszy fakt, że kino jako tako w tym roku wypadło naprawdę bardzo dobrze. Pozostaje więc mieć nadzieję, że jeśli chodzi o markę Marvela, to 2024 rok będzie po prostu lepszy, choć nie wiem, czy na plusy i minusy potencjalnych zmian nie poczekamy znacznie dłużej. A według Was, co jest największym problemem obecnego produktu Marvel Cinematic Universe? Odczuwacie ten przepych produkcji, czy może aż tak on wam nie przeszkadza? No i co powiecie na potencjalny powrót Black Widow i Iron Mana w przyszłości? Piszcie śmiało w komentarzach poniżej. Jestem naprawdę ciekaw waszego zdania na ten temat. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Jak zawsze, słyszymy się już wkrótce.